Elo, elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii i ja dzisiaj sobie gramy w naszą ulubioną grę, czyli Ice Lakes. Ze mną jest Plaga i Admiros.
Siema.
Ogólnie rzecz biorąc na początku powiem, że mam szaliczek, ponieważ jestem troszeczkę chory, to jest raz.
Elo, elo.
Dwa, ogólnie rzecz biorąc już teraz Plaga i Admiros mają turbo wiertło, ale nie tylko mają turbo wiertło, ale nie wiem, czy wiecie, Plaga i Admiros bardzo dużo expili poza odcinkiem, więc ogólnie oni są całkiem nieźle rozwinięci.
Tak jest.
Mają wiertła, mają jakieś super ultra turbo rzeczy, więc naprawdę możemy się spodziewać ogromnej rywalizacji z ich strony. Obawiam się, że może być naprawdę, ale to naprawdę mega, mega hardkorowo. I czy tak będzie naprawdę, czy też nie? O tym się przekonamy już za chwilę.
Tak. Dogoniliśmy Bladeusza troszeczkę.
Tak, dogonili Bladeusza, boję się, że mogli mnie nawet prześcignąć.
No.
Dobra, a wiecie co my zrobimy?
Tu. Ujej, jak mi cofło.
Zrobimy coś takiego, że pozainwestujemy. Troszeczkę, zauważcie, że też troszeczkę kajsu mam, co nie? No to jest, mi się wydaje, że to jest jak najbardziej na plus, że troszeczkę, nie to, poczekaj, muszę
Mhm.
Pieniądzorów masz?
pomyśleć.
Masz pinitory. No dobrze.
Damy to.
3, 2, 1.
Pieniądzory.
Ty.
Tu sobie kupimy, o, to sobie kupimy.
O chłopie. Co ja mam taktykę?
Ale teraz tu dziurę wiercę. Pierwszy raz w życiu taką dużą.
No.
Dobra, i tutaj tak samo. Nie, chociaż nie tutaj, tutaj jeszcze w Jinxach zobaczmy. Ewentualnie w Jinxach mógłbym w to spróbować zainwestować. To jest dobre stosunkowo na to, co ja łowię.
Weźmy wędkę.
Poczekaj, jeszcze to zobaczę.
Mhm.
O, ewentualnie to jeszcze mogę, zobaczcie. To też jest dobre.
Ja już napierdzielam tutaj kółeczka.
Dobra.
Pepper.
Ja inwestuję w różne rzeczy jeszcze, co nie? Bo chcę zobaczyć. Będę łapać teraz. Ogólnie skupiamy się na salmonach, czyli ogólnie rzecz biorąc chcę się skupić na salmonie. No i zobaczymy, jak to pyknie, czy faktycznie ten salmon będzie dobry do złowienia, co nie?
Mówisz?
Tak, ja się skupiam na salmonach, niestety miałem trochę później zaczynam, bo ja jeszcze nie rozłożyłem się, a oni już pobiegli, ale nie szkodzi, jak to się mówi, nie szkodzi.
<laughs> Znaczy ja sobie zmieniam, to zanim wiesz, pozmieniam sobie, to trochę potrwa. Poza tym ja będę się skupiał na pajkach.
No.
Ja tu napierdzielam salmony. Mam taktykę, mam zanętę. Mam nowego haka.
No tak, ogólnie rzecz biorąc tak, wszyscy skupiamy się na salmonach, ponieważ salmony, tylko dlatego, że to są najlepsze ryby ogólnie rzecz biorąc. Uwielbiamy po prostu ryby w postaci salmonów, więc staramy się właśnie na salmonach skupić najbardziej.
Pajk, może być.
Tak, na salmonach skupiamy się właśnie najbardziej.
No.
Dobra, zaczynamy.
Ja tu kółeczka kręcę, ale mi średnio idzie.
To tak, pierwsze co zrobimy... Nie! <laughs> Co mój debil zrobił? Czemu ty się podniosłeś?
<laughs>
Jeszcze nie zacząłem. Co za głupy. Chciałem was zmienić przy ten, a on zmienił ten.
Przywołuję cię, wielka rybo.
Ty bądź do mnie.
O, na to zmienimy.
Właśnie, gdzie ta ryba?
Spróbujemy
Ty bądź do
Powinna
jeszcze z tym i zobaczymy, czy to
mnie.
być dawno.
będzie lepsze.
Odprawiam rytuał ryby.
Rytuał ryby Admiros odprawia, niedobrze.
Tak.
To czarna, bardzo, ale to bardzo czarna magia. Dobra, na początku na błystkę.
Żarty się skończyły.
Na początku spróbujemy złapać coś na błystkę. Bo...
Leci!
Mhm. Już?
Tak, zauważcie
Pewnie, ale nie gigant, ale zawsze coś.
też warto zauważyć, że mam tak zwaną drewnianą wędkę, która wcale nie musi się okazać dobra.
Ojej. Dobra. <laughs> Jak widać, mam za mało many na przywołanie czegoś większego. No cóż.
Ogólnie rzecz biorąc, mam drewnianą wędkę, która wcale nie musi się okazać dobra, bo ogólnie trochę z nią łowiłem i w sumie to jest badziewie. Nie wiem, 7 kafli kosztuje, a jest po prostu badziewiem.
Tak?
I wygląda jak patyk. <laughs> To jest inna sprawa.
No bo to jest patyk.
No to jest ta najlepsza podobno.
No wiem, no właśnie, zrobili różkę rybaków w postaci patyka, co nie wziął jakiś gościu patyk i opchnął mi za 7 kafli.
Legendarna różdżka rybaków. <laughs>
Może oni se żarty z ciebie robią po prostu.
To nieźle.
No, o kurde, już coś złapałem? I tylko nie wiem, czy teraz złapałem, dlatego, i nie wiem, czy wolno wyciągam, dlatego, że to jest tak ogromne, czy dlatego, że mam po prostu chujową wędkę.
Nie no, ta wędka jest wypas.
<laughs>
Coś ty.
Bang.
Zobaczymy, coś złapałem ogromnego.
Wziął.
Jeśli to będzie coś małego i łowi mi to przez... Bo boję się, że to może być legendarna ryba, wiecie?
Kurde, salmon.
Tak?
No nieźle.
Już legendarna?
Albo tak, są dwie opcje, albo to jest legendarna ryba, albo po prostu moja wędka jest do dupy. I wtedy zmieniamy na starą, bo nie będę używać tak beznadziejnej wędki.
<laughs>
O nie, po moim trupcie.
Co? Zero. Myślałem, że 0,4.
Nie, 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 jeszcze nie wyciągnąłem, bo to się strasznie, rozumiesz, się bardzo
Aha.
No.
długo wyciąga i teraz nie wiadomo, czy to jest legendarna ryba, czy może wędka po prostu mnie oszukała.
Może jest 15 kilo.
Albo oni mnie oszukali gościu i szedłem sobie właśnie jakby nigdy nic Antarktydą i nagle patrzę, ktoś sprzedaje wędki. No i mówi mi, że to legendarna, magiczna, zaczarowana wędka. No to biorę.
No.
<laughs> 7 kafli?
Wziął.
Świetny pomysł.
No i nie, nie, to
4,5?
<laughs>
No.
jest żenada. Ja zmieniam wędkę, naprawdę, ten cały patyk to jest jakieś jedno wielkie badziewie. Tak wolno wyciąga.
No ale 4,5 kilo.
No okej, szanuję, ale mimo wszystko, jak na pro Salmona.
Ale co wyciągnąłeś? Salmona?
No przecież masz napisane.
Ja też ej, co jest? Ja na pajka. O, jest salmon.
No właśnie, ja też salmona coś nie mogę wyłowić. Flądrę.
Ja chyba sobie zmieniam na salmony.
A co macie na pajki?
Ja to chyba miejsce zmienię. Ja mam salmona.
A spróbujmy salmona upolować. Zobaczymy, co się stanie.
Jest takie malutkie jakieś.
Wiesz, salmony to takie giganty.
No, zmienię sobie tą starą wędkę, więc to ogólnie mi się wydaje, że powinno być już lepiej.
Ja tu zanęcę porządnie.
Weźmy sobie haczyk.
Jak się, da się, jest jakiś klawisz?
Wziąłem zanęty dużo.
Dobra. Żarcie dla salmonów. Co lubią salmony jeść?
Żółte.
Żółty lubią.
Żółte?
No.
No, dobra.
Chłopie.
Ja zawsze na zielone łapałem, ale teraz pomyślę, że znowu złapię na żółte.
Czy ja to bez robaka łowię? Ja to miałem zanętę
Dobra, pyk.
A, no wiem, ja na błystkę łapię, nie wiem jak ty.
żółtą. Ja to mam sztuczną rybkę.
Tą rybę to chyba wiem na którą.
No, to na salmony.
No, to na salmonu.
<laughs> Oczywiście.
No dobra, salmonki.
Tu kręcę nią.
Nie, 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 to już widzę, że coś ciągnie, to jest jakieś małe gówno. Tego nie łapiemy, łapiemy coś dużego. No! Bierejcie to.
No właśnie, dajcie dużą rybę. Wszyscy czekają na dużą rybę. Emocje sięgają zenitu.
Dokładnie. Ja już tu czekam i...
Hello, hello, co się dzieje?
Kurde.
O, jest coś, mam coś. Jak zwykle Bladeusz chyba w tym prostym pojedynku znowu zwycięży.
Wow! Wow!
Admiros?
O, Admiros coś złapał.
Dobra, to niech... Ja wyciągam. To będzie gigant.
O kurde, czyżby Admiros złapał legendarną rybę?
No nie, jakieś maleństwo wyciągam.
W końcu.
To się zawsze zdarzało tylko Bladeuszowi, niedobrze.
Ja mam chyba do kitu miejsce, wiecie?
To zmienię.
No, zmieniam, bo tu jest taka lipa, że
<laughs>
Będzie taka
szok.
Plaga, o kurde, ale zaszalałeś z tymi ostatnimi dwoma
legendarna.
No i bez kitu, no jest
rybkami.
Wow.
taka badziewna ta miejscowa, że szok.
Ja ją ciągnę i ciągnę.
Patrz na to, 5-9.
Wyjeżdżam stąd.
5-9? No proszę cię.
Chyba Admiros coś większego złapie.
<laughs> Też mi się tak wydaje.
Dobra, spróbujemy. Dzisiaj zmienimy troszeczkę taktykę na to.
Ej, no co jest? Jeszcze się ciągnie? Wow! <laughs> Jest!
10 kilo!
O, Admiros dzisiaj
Skubany!
Jakie to wielkie jest!
poleciał. Admiros, mi się wydaje, że chyba to jakiś twój rekord osobisty, co
Skubaniec.
No, osobisty rekord, zdecydowanie.
nie?
Rekord osobisty na odcinku.
Dobra, powiem ci,
Hmm?
Dokładnie.
Plaga, że ja połowię sobie na przynętę teraz, bo muszę spróbować, mam taktykę pewną i zobaczymy, czy się uda.
Tak?
Ja na przynętę połowię i może się uda. Jaki jest skrót do rzucania?
No.
Jaki jest skrót?
R i F. R to wyjmujesz lód, a F to rzucasz wędkę.
Ale przynętę wrzucanie.
Dobrze.
FM. A, przynętę to nie wiem.
Jest jakiś skrót do wrzucenia przynęty. W sensie tej, zanęty, nie przynęty, tylko zanęty.
No właśnie. Jest, pod T.
Pod T. Dobra, wiedzieć. To zaraz obok.
O!
Tylko kurde, z przynętą, sytuacja z przynętą jest taka, że floundery ci wszystko zjadają.
Coś leci.
To jest problem z przynętą.
You were too slow. Nie wierzę. No nieźle.
To jest problem z przynętą, że kurczę, jak
No.
Flondery?
floundery ci wszystko po prostu zjadają, co nie jest strasznie ciężko. Faktycznie. <clears throat> Strasznie ciężko jest faktycznie ten. O dobra, faktycznie to działa. Jest bardzo ciężko na przynętę złapać łososia, bo kurczę, wszystko ci zjada, co nie?
Mhm. No. Wow, co to za dzwonienie do mnie? Diabeł. Nie, nie diabeł.
O! Nie diabeł?
Nie.
Napisz mu, że teraz jesteś na rybach.
Ło, kot przyszedł.
<laughs>
Na rybach.
Kot do ciebie zadzwonił?
Nie.
<laughs>
O, jest salmon, ale takie bydle.
Kot do ciebie zadzwonił.
Takie bydle.
Jak widzę plaga, jak zwykle bydlaki same łowisz.
O, flonder!
No.
Co tu robi ten flonder?
Chłopie.
Nie wiem, próbuję coś na przynętę złapać, aczkolwiek ta przynęta...
No. Jak to dzisiaj lipa straszna, ja nie wiem.
<clears throat>
Jakiś
Nie, no ja nie narzekam.
pechowy dzień na łowienie ryb mam dzisiaj.
Bedtime to fishing.
Takie przygotowanie i nic z tego
No.
To ja je czaruję moją
nie mam.
Plaga się niby przygotował, taki niby z niego rybak łowiciel, a to kupa.
różdżką.
Może czas najwyższy przerzucić się na inne ryby po prostu, panie Plagusie.
No.
Dobra, a ja dzisiaj zrobię taki myk, że sobie zmienię miejscówkę i zobaczymy, czy to coś mi da.
Ja już zmieniłem i nic to nie dało.
No to widzisz, widocznie zmieniłeś słabo.
Dawaj mnie rybę.
<laughs> Musisz...
O!
Dobra, czuję, że to jest dobre miejsce na łowienie ryb.
Coś małego będzie.
Zaraz się okaże, czy faktycznie tak mamy. Zostało nam naprawdę mało czasu, ale jeszcze jest szansa na złapienie jakiejś legendy, co nie?
Flonder. Co za flondery?
No. Tak już masz drugie miejsce.
Mówisz? To ja mam pierwsze. Super. Nigdy nie miałem pierwszego miejsca chyba.
Ja tu kręcę tą wędką i nic. Niby jest taka taktyka na te sztuczne ryby, żeby kręcić. Ja tu widzę, że nic. Może w drugą stronę pokręcę.
A to na wszystkie, ja na wszystkie. No tak przynętę kładę na
Może właśnie musisz...
Jest!
robaka, też kręcę.
Jest! Jest!
Może musisz przeciwko...
Jest! Zakręciłem w drugą stronę. I to dało radę.
O, fajnie.
No, dało radę.
A gdzie ty przeczytałeś, że trzeba kręcić w drugą stronę, głupcu?
Nie, nie przeczytałem
Bo...
Pewnie na
ja, po prostu to
Ale
poradnikach
było
ogólnie
steamowskich.
przeczucie, nie?
ryby tak mają, że one po prostu patrzą, czy ty łowisz zgodnie z ruchem zegara, czy przeciwko, przeciwnie.
Tak.
Bo jak zgodnie, to oni mówią, a zgodnie?
To...
Co to? To zniewaga. A jak przeciwnie, to wtedy działa. O, jest i salmon.
Jest i moja ryba.
Big fish. Dobra, trzeba zmienię teraz.
Pyk, 8,2.
Dobra,
O nieźle, o
Dziękuję.
skończyła mi się...
kurde.
Żarty się skończyły, teraz czarną artylerię otwieram, czyli...
No. Ale to był pajk w ogóle. <laughs> Ja na salmony łowię, a pajka wyciągnąłem, nie?
Tak się czasem zdarza.
Żałosny.
Spoko.
<laughs> Jak zwykle Plageuszu słabiutko.
Nie no, może być, nie? 8 kilo to 8 kilo.
Ja tam cały czas czaruję, ale coś, kurde, jakby odpuściły rybki.
Ja zaraz wyciągam to.
<clears throat> No dobra, spróbujemy. Ktoś czuje, że teraz jakieś duże... Czyli mówisz, że co? Zgodnie, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara.
Zakręciłem tylko na pół, przeciwnie i złapałem, ale to wiesz.
To ja zawsze kręcę przeciwnie do ruchu wskazówek zegara.
Bo jak skręci się zgodnie, to to nie działa. Jak przeciwnie, to da radę.
No, ja już kręcę w obie strony, wiesz. Trochę w tą, trochę w tą. Niech ta ryba się porusza. Sztuczna moja. No to przecież chodzi o to.
Może musisz tak szarpać, jakbyś ten walczył o życie.
A, ej, mi coś tam łapało, ale to jakieś malutkie strasznie.
Aha.
No to malutkie to nie opłaca się wyciągać. My tylko łapiemy giganty.
Plunder.
Gigant.
Dobra, rybko. Sprawa jest taka.
Dawaj ryba.
Ryps albo nie ryps. Come on.
No, dokładnie. Rybs albo nie rybs, bo idę do domu. Zio.
Dobra, kręcimy.
No come on, Rybson. Jesteś w domu, czy nie w domu, czy co?
Czy nie? Czy tak? Dawaj rybeczka.
Jeszcze jedna taka, 8 kilo.
<clears throat> O kurde, ale złowiłem potwora. Zobaczycie teraz, zesracie się, takiego potwora złowiłem.
O nie.
O, patrzcie na to. O cholercia, ale potwór wleciał teraz.
O nie.
No poważnie,
To
No, potwór
0,2?
była
wleciał.
Nie szkoda ci sprzętu na takie ryby?
najlżejsza ryba na świecie?
To? Co ty? Ja bogaty człowiek jestem.
Można wędkę połamać.
Ja, zresztą moja rodzina się naje przynajmniej.
O nie, no ja tu się śmieję, ale sam wyciągnę zaraz coś podobnego. O.
O, jest, zaszalał salmon, ale salmon to salmon, szanujmy się.
Salmon. Salmon.
No.
Będzie na kolację.
Może się czasem się przerzucić się na inne ryby, co nie? Jakieś pajki czy coś.
Dobry pomysł.
Whitefish.
Ja tu nawrzucam tych przynęt. Zanęt.
Ej, no nic się nie dzieje. Czemu ta rybka?
Chodź rybka, idziemy, bo już 2 minuty zostały. Muszę ci wyciągać i zawijać się do domu. Dawaj, dawaj.
No come on! Kurde, co za gówniane ryby.
No ale ilościowo dzisiaj słabo idzie.
No strasznie, co nie?
Może jakaś pogoda słaba. Albo wiatr za duży wieje. Patrz, 7 metrów.
Masakra, co jest grane? A.
Jest, jest, jest. O, w mordę. No to, że tak powiem, poskładałem was.
Nie, no mi nic nie łowią.
Mówisz, że easy win?
Nie, no plaga w ostatnich minutach.
Easy win, easy go. Mówię wam,
Easy win?
Nie, no tak się nie robi.
legendarna.
Bo właśnie, Plagus, tak się nie robi.
Niszczysz moje marzenia. W byciu rybakiem.
Legendarna leci.
No, a jaką złapał wcześniej? A, 8-2, to dużą złapał. To
Słaby
No.
teraz...
początek, ale nie liczy się to, jak się zaczyna, tylko to, jak się kończy. Więc dziękuję, chłopaki.
Dobra, dobra, Admiros, mamy jeszcze kilka sekund, co nie?
Dziękuję. Wiem, wiem.
No mi już nic nie łowi. Macie rybki, jedzcie!
Wiem, wiem. Uuu, 9-1 salmon.
O kurde.
Bardzo ładna
Nawrzucałem ich.
Dobra, dobra, jeszcze 2 minuty mamy, damy radę.
ryba. Bardzo ładna ryba.
Dobra,
Polecam.
Nie, już widzę, że nic nie będzie.
co jest taka? Łapać albo nie łapać, czyli łapać. <laughs> Wybierzcie tą opcję.
O, to jest pytanie.
Dobra, dobra, Salmon, macie kilka sekund, łapcie się tej wędki już.
Łapcie się wędki, szybciutko. Nie wiem, trzeba zaraz zawijać, żeby nie było tak, że nie zdążę z takimi rybami, bo to...
Come on, ostatnia ryba i spadamy stąd.
Dobra, wyjeżdżam.
No i dupa.
Tak, dwie ładne rybki siadły.
Kurde, na końcu jeszcze tak wygrać.
No i nic.
No, hopie.
Spadamy stąd.
No nie wierzę, nic nie mam, po prostu nic.
Chyba będziemy jednak łapać na błystkę, to jest najlepsze łapanie ever.
Hej, Admiros, siema, piąteczka, co tam, wariat? Widzę cię w twoim różowym wdzianku.
Ale powiem to, że jest mi naprawdę smutno.
No dobra, koniec.
No jak to smutno,
<laughs>
Wyciągam, nie ma co ryzykować.
powinien się cieszyć, że was tak ładnie ograłem.
Nie, jest mi smutno.
Weź powiedzieć, tak, tak.
No, jest mi naprawdę smutno, ponieważ pojedynek był bardzo zacięty i na samym końcu po prostu swoim mrocznym sposobem, trikiem Plagus nas oszukał.
Dokładnie.
No, no.
Masz jakieś układy z twórcami pewnie.
No haha, mało układy to mało powiedziane.
Pewnie tak.
Mhm.
Jeszcze wiercisz?
On nie jest układem. <laughs> Tak, wiercę se.
Dobry pomysł.
Jak to się mówi, jeszcze nigdy nic nie jest stracone.
Dokładnie.
30 sekund.
Może jeszcze mi Bladii wyprzedzi, dlatego
Jak to się mówi...
No tu
też muszę wiercić.
A wiem, coś gra.
25.
Dużo czasu mamy, spokojnie.
Ja tu już ósemki kręcę. Dookoła was. Pyk.
No dobra, ostatnia szansa, rybki.
15 sekund.
Dużo czasu mamy, damy radę coś zrobić.
Dajcie radę. Nie, 10 sekund.
No come on, ostatnia rybka. Teraz.
5 sekund.
Teraz albo nigdy. Teraz, dawajcie, ostatnia.
4, 3.
Żadnej rybki.
Nic nie zdążyłem jeszcze złapać.
1.
Jest! Ej, ciągnę ją, ciągnę ją.
Nie zdążyłem.
Ciekawe, czy wyciągniesz.
Nie zdążyłem.
Salmon, 1 kilogram.
Jest, salmona.
Patrz, złapał. I wygrał, i wygrał.
Uhu!
Uuu, i tak poszedł rekt.
Wygrałem! Ale to i tak bym wygrał, miał
Patrz.
Ja cię... No i tak byś wygrał.
14 kilo.
O.
No.
Ja cię kręcę, co za fail, co nie?
Uhu! Drugie miejsce! Jej!
Jak cię kręcę, po prostu jeszcze nigdy Bladeusz nie
Jej.
No nieźle.
został tak ograny.
Bardzo ładnie.
Najgorszy pojedynek ever, tyle w temacie.
Mhm.
Dobra, i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Elo, elo.
Jo.
Elo, elo.